Właśnie miałem przyjemność zapoznać się z jednym z rozdziałów książki Co tylko zechcesz autorstwa Derka Siversa. I przyznam jedno, świetna dawka wiedzy. Na kilku stronach w jednym rozdziale otrzymujesz konkretną informację, konkretne rozwiązanie problemu, które jest zaprezentowane w takiej formie bardzo lekkiej, przyjemnej i co najważniejsze, szybko możesz wzbogacić się o konkretną wskazówkę biznesową. Na przykład w rozdziale pod tytułem Deleguj albo giń, pułapka samozatrudnienia, Derek opowiedział, jak poradzić sobie z delegowaniem zadań, kiedy prowadzimy działalność, firmę i mamy dysonans, jak radzić sobie z pracownikami, którzy ciągle nas pytają o coś, że trzeba coś rozwiązać, trzeba coś zrobić, mają problem z klientem. Dostaliśmy bardzo jasne i konkretne rozwiązanie, jak to zrobić. Po prostu powiedz pracownikom, żeby zaopiekowali się klientem jak najbardziej, aby dbali o potrzeby klienta. I właśnie taką prostą z pozoru wskazówką Derek otwiera nam oczy, bo pokazuje nam jasne i klarowne rozwiązanie problemu, który ma wiele przedsiębiorców. Moja jedyna taka sugestia bardziej konstruktywna to jest pokazanie na koniec rozdziału tej zmiany w firmie, tak? Tego mi trochę zabrakło. Nowy obraz firmy po wprowadzeniu tego rozwiązania. Okej, skoro Derek zmienił podejście do problemu delegowania zadań, to niech nam pokaże tą swoją firmę już w tej nowej krasie, co się zmieniło po tej właśnie ważnej, istotnej zmianie podejścia, tak? Czyli tego mi trochę zabrakło, ten nowy obraz firmy na koniec, ale poza tą drobną uwagą, rewelacyjne źródło wiedzy, jasno, krótko i na temat. Polecam wszystkim przedsiębiorcom, jestem jednym z nich i naprawdę jestem pod wrażeniem. Co tylko zechcesz, Derek Sivers. Maciej Barnowski, Speaker Up.